Cześć! Z tej strony Zielona Małpa i witam Was na Kruczym Kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Travellers Rest. Zapraszam. Zacznijmy od tego, że jakie mam na dzisiaj plany. Plany na dzisiaj są takie, żeby zrobić wino i nieco urządzić naszą tawernę. Więc wchodzimy do środka, zobaczmy, jak tutaj wygląda. Wygląda tak. I kupiłam ostatnio troszeczkę ozdób. Myślałam, żeby dodać tutaj troszeczkę dywanów. Także dywanów jeszcze nie kupiłam, więc wybiorę je razem z wami. Już tutaj lecę do dywanów. To, to było w dekoracjach. Mamy tutaj czerwony, kudłaty dywan. Pasuje do tego, który już mamy. Natomiast myślę, że poszukam po prostu dywanu. I mamy tutaj całkiem sporo ciekawych opcji. Mamy tutaj czerwony dywan, który jest jednocześnie szykowny. Więc weźmy jeden taki dywan i jeden czerwony kudłaty dywan. Zobaczymy, jak one będą wyglądać, jak już je położymy na podłodze. Zwykły czerwony dywan sobie odpuścimy. Dobrze. Zanim one przyjdą, to my tutaj zobaczymy, co możemy z tym zrobić. Ale w sumie wino się robi jakiś czas, więc zacznijmy od wina. Co tutaj mamy? Nam się jeszcze coś robi, więc na razie zostawmy. No i tak, mamy tutaj gulasz. I gulasz zrobimy cebulowo, dziko-indykowy. Może inaczej, może tego zużyjemy, pojedynczego. I dorzućmy jeszcze pora. Wspaniale. Okej, dobra. Tam się jeszcze nie zrobiło. Więc dobra, zajmijmy się tym obszarem na razie. Więc tak, jak sobie to wyobrażam? No na pewno pochowam sobie, yy, pochowam sobie te wszystkie krzesełka i ławy, dlatego że przy przestawianiu one trochę przeszkadzają. I tak, myślałam, żeby tutaj te stoliki poprzesuwać. Oczywiście tak, aby się zmieściły nadal, żeby nadal się zmieścili tutaj moi goście szanowni. Tutaj obrócimy ten stół. Aha, czyli ja muszę zmienić troszeczkę miejsce. Nie. Dobra, od nowa stawiamy. Kliknęłam nie to, co trzeba. Jestem przyzwyczajona, że się obraca lewym klawi- prawym klawiszem myszy i dlatego tak mi tutaj niezbyt ładnie to wyszło. Dobrze, poustawiamy z powrotem ławy.
R jest obrót. Okej. No, ława, chodź. Ława przysięgłych. Jeszcze jedna ława. I krzesełka. Stołki. Stołki, nie krzesełka, przepraszam. Stołki, nie krzesełka. Ok, mamy to ustawione. Tutaj, jak widzicie, <laughs> ekwipunek mam absolutnie zapełniony. Dobra, to na razie wyrzućmy. I chciałabym położyć te korkowe podkładki, ustawić gdzieś kwiaty oraz latarnie. Więc pozam-, pozamieniamy podkładki, bo wcześniej były tutaj te papierowe i sukcesywnie co jakiś czas, kiedy nazbiera się troszeczkę pieniędzy, to będę zmieniać podkładki właśnie na te. Zaraz je ujednolicę, jeśli chodzi o styl. Przy czym akurat tak się śmiesznie ułożyły dokładnie na przemian. Um, styl. Ciach. Pięknie, pięknie. Dorzucimy tutaj także świecznik ładny i świeczkę. I tutaj też widzę, że świeczki już się powypalały, więc też wszędzie powstawiamy te świeczki. W sumie te kandelabry też mogę wymienić na takie bardziej pasujące. Zrobiła nam się tutaj troszeczkę, zrobiła nam się tutaj trochę przestrzeni. Okej, chyba jeszcze nie kupiłam tych dodatkowych mebli. Myślałam, żeby jakoś tutaj jeszcze dodatkowo powstawiać jakieś stoły. Natomiast tak, na pewno teraz wstawimy tutaj kwiatka i tutaj wstawimy kwiatka. I mamy latarnię, którą myślałam, da, dam ją na razie tutaj, a później jak ta świeca się wypali, to powiesimy tę latarnię tutaj zamiast tej świecy. Albo w sumie tutaj mamy jedną wypaloną, więc to wyrzucamy do ekwipunku i tę latarnię piękną powiesimy tutaj. Może będą w przyszłości te latarnie też w kolorze złotym, żeby pasowały tutaj do reszty naszego wystroju. Zobaczymy, może na wyższych poziomach. Co tutaj jeszcze mamy? Tutaj mi się kufel jeszcze pojawił. Kufel, kufel i coś jeszcze? Chyba nie. Jak widzicie, mam spory bałagan. Oj, biedaczek. Już idzie woda. Proszę bardzo, kotku.
Więc postawmy jeszcze tutaj gdzieś ten kufel, ale zrobimy go pustego. Ja nie lubię, jak tam jest coś w środku. A tu jest akurat coś w środku. <laughs> No, dobra. To mamy to już za sobą. Pójdę wyrzucić z ekwipunku do kosza te rzeczy, które, których się pozbyliśmy, czyli papierowa podkładka, wszystkie te świeczniki i świecznik ścienny. Ok, i powrót. Dobrze, to zrobione. Teraz, yy, nie. Zobaczmy, co nam przyszło. Surowa wołowina, którą zamawiałam ostatnim razem, oraz czerwony kudłaty dywan i szykowny czerwony dywan. Tak jak mówiłam, chcę dokupić jeszcze jakiś stół też, aby mieć troszkę więcej gości, więc zamówię dwie duże ławy i duży stół. Tam się jeszcze jedno zmieści. I prywatny stół. I dwa krzesła, dwa stołki. I jeszcze prywatny stół i dwa, dwa stołki. Dobrze. A do tego zobaczmy, czy w jedzeniu jest dzisiaj coś ciekawego. Jest limonka, to weźmy kilka limonek. Pietruszka. Chyba pietruszka akurat była mi do czegoś potrzebna. Rozmaryn weźmy. Zielona fasola akurat nie jest mi jakoś specjalnie potrzebna, tym bardziej, że akurat to mam. Okej, dobrze. Zamówienie przyjdzie w swoim czasie. Nie wiem, tu, tu myślałam, żeby wstawić właśnie ten stół, ewentualnie to się przesunie jeszcze o jedno dalej. A tutaj jeszcze postawimy kilka takich tych małych, prywatnych stolików. Zobaczmy, czy tutaj da się ładnie przejść. Tak, no to dobrze, to jak się da przejść, to okej. Dobrze, to jest na razie wstępnie. Połóżmy dywany. O, to takie duże dywany, wow. To tutaj damy ten... Niech by, o, ten niech będzie taką ala wycieraczką tutaj przy wejściu, a ten puchaty R, obrót. Tutaj niech będzie. No ten mi się naprawdę podoba, muszę powiedzieć. O! Swoją drogą właśnie zauważyłam, że jest tutaj coś takiego jak komfort, czyli coś tutaj dodali. Hmm. Zobaczymy, czy to będzie miało na coś wpływ. Dobrze. A nie, komfort chyba pomieszczenia całkowicie. Zobaczmy, wyłączmy. Tak, czyli to jest komfort pomieszczenia. Ok.
Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, jeśli chodzi o komfort pomieszczenia, muszę powiedzieć. Dobra, zobaczmy, czy możemy już wstawić nasze pierwsze wino. Tak, to już się zebrało. I mamy do wyboru wino czerwone albo wino różowe. Jestem babką, więc wstawmy wino różowe. I dorzućmy malinkę. Niech będzie różowe malinowe. Pięknie. Tu tymczasem wstawimy może, może nie owsiankę. Owsianek mam ostatnio dość. Pieczoną wołowinę. Aha, i tutaj właśnie potrzebuję pietruszki, żeby zrobić, żeby zamówienie dokończyć. No ale nic, idźmy w takim razie. Zobaczę tutaj, co się dzieje. Bo wydaje mi się, że mogę jakieś jedno zamówienie, jedno zlecenie oddać. Okej. Mogę jedno i mogę drugie. I cacy. I właśnie brakuje mi wołowiny z pietruszką. Ale to okej. W międzyczasie możemy tutaj sobie wziąć filiżanki herbaty i filiżanki herbaty. Bo białe, z białymi winogronami mogę mieć problem, a tutaj nie mogę w sumie doczytać, co to jest. Zaraz zobaczymy. Co to jest? Może tu będzie lepiej widać. Soczysty. Aha, czyli po prostu coś soczystego. Okej, dobra. Biorę sobie tutaj moje, moje roślinki, które mi tutaj obrodziły ładnie. Dobra, ponieważ mam trochę <laughs> mało miejsca w ekwipunku, jak zresztą widzicie. Jałowca na razie wyrzucę. To od razu to powysiewam. Aha, coś jakoś mi się tutaj dziwnie... No nic, będzie jakoś tak krzywo, trudno. To drzewo mi tutaj przeszkadza, muszę je zaraz wyrzucić stąd. No tutaj akurat mam jakąś papietruszkę. Tutaj kukurydza. Zbieramy kolejne jakieś tutaj zbiory. Marchewki. Tutaj właśnie ten jałowiec. Jak jałowiec mi dojrzeje i, i po prostu zniknie, ja wtedy będę mogła coś nowego tutaj właśnie posadzić. I coś tu jeszcze mamy, jakieś fajne nasiona? No mamy, mamy białe winogrona i mamy czerwone winogrona, ale do tego właśnie potrzebujemy trochę większej przestrzeni i mamy nasiona jałowca. Także tu chyba Zamówię coś, ale to nie wiem, czy dzisiaj zdążę to już zasiać. Uprawa, no więc tak, czy mamy coś nowego? W następnym odcinku myślę, że odblokuję coś, no, jakieś nowe rzeczy. I może wtedy właśnie pobawimy się troszeczkę w jakieś zasiewanie. Weźmy truskawki i może weźmy znowu jakieś zboża, bo dawno już tych zbóż nie brałam. A możliwe, że jakieś chleby trzeba będzie upiec. Moment. Pszenica, żyto i co tam jeszcze było? Pszenica, żyto i... Pszenica, żyto i... No nie, nie widzę. Trudno, wezmę tylko to. Pszenica. Jęczmień, okej, jęczmień. Przepraszam. E, jęczmień. Nasiona jęczmienia. Okej. A nie, bo przyszło mi, przyszło mi to zamówienie na kilka rzeczy. Okej. Dobra. Więc tak, weźmy dużą, duże ławy, duży stół i krzesła na początek. Ustawmy. Do tego kwiatka na razie przesuniemy. Może później, jak poza odcinkiem poustawiam tutaj jakoś inaczej te stoły, żeby były właśnie... Aha, tu się nie da. Dobra, to, to anuluj i przesuwamy o jedno. Przesuwamy, żebyśmy tu jeszcze zmieścili jedną ławę i dwa prywatne stoły. Jeden tu, jeden tu i ciach, i ciach. I pięknie. I teraz jeszcze świeczki. Na razie postawię świeczki bez świeczników, bo w sumie nie ogarnęłam, że warto byłoby też świeczniki kupić. Ach, nie to. I Moment. Ta gra ma takiego buga, że czasami wyłącza się możliwość włączenia ekwipunku. Więc to jest taki bug, który zauważyłam. Dobra. I te podkładki, żeby się stoły wolniej brudziły. Tutaj może pójdziemy w okrągłe. Ok. Tu mamy okrągłe. Ok, to to jest tyle, co możemy zrobić, jeśli chodzi o wystrój. Lecimy po wino i otwieramy. I tak nie zrobimy dzisiaj, nie sprzedamy dzisiaj dużo. A wino się jeszcze nie zrobiło. Trudno. Dobrze, ale mamy herbatę i herbatę mamy jedną, była z ziołem. Dobra, lecimy pozarabiać troszeczkę kasy. A dzisiaj będzie ciężko. Dzisiaj będzie ciężko i to bardzo ciężko, ponieważ nie mam jeszcze pomocy zatrudnionej. To jest plan na następny odcinek. A mam o trzy stoły więcej, więc będzie naprawdę, naprawdę ciekawie. Dobra, dorzućmy tylko tutaj do księgi te kilka rzeczy, które nam się zrobiły. Mhm. Pieczony kurczak, jakaś rybka, gulasz, chlebek, gulasz, zupa, żeby mieć też troszkę nowego miejsca w ekwipunku. I mam nadzieję, że nasi goście będą, będą zadowoleni. Och, pół sekundy za krótko trzymam. I się nie ładuje do końca. No nic, goście kupują. Yy, zaraz polecę zrobić pierwszą rundkę sprzątania. Dobra. Idę przynajmniej posprzątać jakiś jeden stół. Szczególnie te, które nie mają jeszcze osłony przeciwbrudowej, czy w postaci nakładek na stół. Okej. Czyli już połowę stołów mam nagle ogarniętą. Kolejny stół. Okej. Kolejni goście do obsłużenia. Coś mówił? Nie wiem. Pu, pu, pu.
Okej, czyli pierwsze przetarcie stołów mi się udało. Poza tym, ale ten był czysty, jak zanim w ogóle szłam, bo jeszcze nikt nie zdążył przy nim usiąść. Okej. Dobrze, zróbmy tak, że tutaj zabierzemy to i wrzucimy lagerka. Uspokoiliśmy gościa. Pozbieramy troszeczkę zapasu. Okej, widzę, że już się zaczynają denerwować sprzątaniem stołu. Więc lecimy. Okej. I lecimy szybko obsłużyć naszych wspaniałych gości. Majętnych, a jakże. Moment, tego sprzątałam? Tak. Dobra, kolejni goście. I wspaniale, uzyskałam nagrodę za reputację siedem. Nagrody tryb budowy odblokowany oraz sprzęt piwowarski. A czy wiecie, co to oznacza? To oznacza, że będę mogła już od następnego odcinka otwierać pokoje do wynajęcia. Czyli kolejna rzecz, ale kolejny odcinek to troszkę inne plany jeszcze, a dopiero w kolejnym zajmiemy się tym, tak żeby wszystko po kolei móc eksplorować. Okej, bardzo mnie to cieszy. Szczerze mówiąc, nie śledziłam teraz reputacji, więc nie wiedziałam, że jestem tak blisko. No ale nic, nie szkodzi. Ciach, ciach, ciach. Od razu zaciągniemy kilka sztuk do ręki. A, wszyscy chcą tego. Dobra, lecimy tutaj do tych stołów, których jeszcze mi się nie udało posprzątać, żeby się nie zrobiło od razu brudne. Ciach, ciach. I ciach, ciach, dobra. Pobieramy, pobieramy, bo widzę, że idzie to piwko, schodzi. No Boże, kolejny niezadowolony klient. Okej, i to piwo niniejszym się skończyło.
A jeśli się skończyło, to ja już będę tutaj kończyć ten dzień. I ogólnie dziękuję Wam za to, że oglądaliście dzisiejszy odcinek. Zostawcie komentarze. No dzisiaj było trochę tak chaotycznie, bo też miałam jakieś plany, ale oczywiście standardowo nie udało mi się tych planów zrealizować do końca. Udało mi się tylko wstawić wino. W następnym odcinku zobaczymy, co nam z tego wina wyszło. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!